Nauczanie domowe, dziewiątego listopada. Ewangelia według świętego Jana, rozdział drugi, wersety od trzynastego do dwudziestego drugiego. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu mego ojca targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zatem zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Ewangelista Jan notuje, że kiedy Jezus, wchodząc do świątyni jerozolimskiej, zastał na jednym z dziedzińców bankierów, kupców i stada zwierząt, skręcił ze sznurków bicz, czyli nie wpadł w jakiś szał, nie zrobił tego pod wpływem nagłej emocji. Jezus musiał spędzić jakiś czas na sporządzeniu tego narzędzia, którym wykonał wolę Bożą. Powiedział, Bóg nie może milczeć na zło. Dodajmy, był to dziedziniec pogan, czyli miejsce, do którego mieli dostęp właśnie ci, którzy mieli być pozyskani ze świata dla Boga, nie tylko z narodu wybranego. To miała być cudowna wizytówka wspaniałego Boga, a została zamieniona w miejsce interesów, wymiany handlowej i ludzkich targów. Zatem gniew Boga polega na trosce, zarówno o tych, którzy są narodem wybranym, jak i o tych, którzy są spoza tego narodu. I ten bicz Bożego gniewu, po pierwsze, najpierw wypędza ze świątyni.
To jest znak. Doskonale sobie z tego Żydzi zdawali sprawę. Dlatego pytają o coś, co by potwierdzało ten znak. Bo to troszkę tak jak wypędzenie Izraela w czasie, kiedy Babilończycy najechali ten kraj i zniszczyli świątynię, wypędzając wszystkich w niewolę. To wypędzenie jest ostrzeżeniem. Dzieje się coś niedobrego wewnątrz narodu wybranego. Poza tym oczyszczenie z handlu i prywatnych interesów. To sygnał do tych, którzy byli odpowiedzialni za instytucjonalną formułę, za sposób funkcjonowania tej świątyni. To nie jest właściwy ani sposób, ani rodzaj działania. I trzecie słowa i czyny, które Jezus wykonuje, to upomnienie dla ubogich, prostych ludzi, ponieważ gołębie były składane w ofierze przez prostych, bardzo ubogich ludzi i to był dla nich kult przeznaczony i przewidziany przez prawo. Upomnienie dla ubogich. Odejdźcie stąd. I wytłumaczenie, czego nie zrobili ci, którzy byli oficjalnie odpowiedzialni za ten kult. Nie róbcie targowiska z domu Boga. Ma ten symbol Bożego gniewu i bicza Bożego drugą część. Kiedy Żydzi domagają się znaku, Jezus pokazuje, że całą złość ludzką, cały grzech Jezus bierze na siebie. Mówi, zbóżcie tę świątynię. I mówi o sobie. Świątynię Chrystusowego ciała. To jest uderzenie zła, przed którym Jezus ostrzega, wyganiając ze świątyni, oczyszczając ją. Ale całe zło Bóg bierze na siebie. Syn Boga pozwala zburzyć swoje ciało. I Bóg odbudowuje tę świątynię w ciągu trzech dni. Gniew Boga polega na oczyszczeniu, ale całe uderzenie Bóg bierze na siebie, ostrzegając człowieka, że jego niepoprawne działanie, jego błędy, jego fałszywa interpretacja, jego zaniedbania uderzają zarówno w Boga, jak i w człowieka, w tych, którzy się dopuszczają tych wydarzeń. Ale to główne uderzenie zła Bóg bierze na siebie. I to dzięki temu, że Jezus pozwolił zniszczyć świątynię swojego ciała, możemy uniknąć konsekwencji tego, co grzech zrobiłby z nami, tego, co grzech by wyrządził nam. Więc czasami, kiedy czujemy się napomnieni przez Boga, kiedy ten bicz Bożego gniewu zaciąży nad nami, Dużo bardziej powinniśmy popatrzeć na to, dlaczego tak się dzieje. Co jest powodem dla całego narodu, dla całego Kościoła, dla całego środowiska takiej właśnie reakcji Jezusa. Czas na nawrócenie, czas na pokutowanie, czas na to, aby zobaczyć w Jezusie umierającym i zmartwychwstałym Boży ratunek. Kiedy uczniowie to zobaczyli, uwierzyli Pismu i Słowu, które do nich skierował Jezus. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.